Cel badań jest, podobnie jak przedmiot, zagadnieniem, które często przysparza studentom problemy. W tym nagraniu wytłumaczę Ci, czym jest cel badań i pokażę kilka przykładów, dzięki czemu bez problemu określisz cel badań w swojej pracy. Cel badań jest obowiązkowym elementem metodologii, który w większości przypadków powinien zostać umieszczony w pierwszym podrozdziale rozdziału metodologicznego. W metodologicznej literaturze występuje wiele definicji celu badawczego. Przytoczę jedną z nich. Badania przeprowadzane są w celu wzbogacenia wiedzy o osobach, rzeczach i zjawiskach, które są przedmiotami badań. Mówiąc prościej, celem badań jest to, co zamierzamy osiągnąć poprzez realizację naszych badań. Cel oczywiście będzie ściśle związany z przedmiotem naszych badań. Jeżeli nie masz określonego przedmiotu badań, to wróć do nagrania na ten temat. W pierwszym podrozdziale metodologii zwykle jest zaprezentowany przedmiot i cel badań. Po zaprezentowaniu przeglądu definicji dotyczących przedmiotu badań oraz po wskazaniu własnego przedmiotu badań przychodzi miejsce na dokonanie tych samych czynności z celem badań. Na tym etapie powinieneś już mieć zgromadzone odpowiednie materiały z literatury metodologicznej. Jeśli jednak tego nie zrobiłeś, to oprócz udania się do biblioteki i szukania książek w formacie P D F w internecie, możesz zamówić nasz e-book z najważniejszymi definicjami metodologicznymi, na podstawie których napiszesz cały rozdział metodologiczny. W e-booku zebraliśmy wszystkie najważniejsze definicje metodologiczne. Każda z definicji posiada gotowy i pełny przypis ze źródła, z jakiego pochodzi. To bardzo ułatwi Ci pracę i pomoże zaoszczędzić masę czasu. Link do naszego e-booka, tak jak inne przydatne linki oraz materiały do pobrania za darmo, znajdziesz w opisie. Następnie, podobnie jak w przypadku przedmiotu badań, odszukujemy z naszych źródeł maksymalnie dwie trzy definicje celu badań, parafrazujemy je i umieszczamy w naszym rozdziale. Pamiętaj, aby raczej nie cytować, a starać się właśnie parafrazować każdą z definicji, podając przypis. Jeśli zdecydujesz się na dosłowne cytowanie, zastosuj prawidłowo cudzysłów i przypis. A także nie zapomnij poprosić promotora, aby przy sprawdzaniu pracy w J S A wyłączył takie fragmenty ze sprawdzania, bo inaczej może wyjść wysoki współczynnik plagiatu. Nie przesadź z liczbą definicji ze względu na ryzyko plagiatu. Pamiętaj, że jeżeli w przyszłości będziesz miał problemy z tym, że praca z jakiegoś powodu nie przejdzie przez program J S A, to zawsze możesz się do nas zwrócić o pomoc. Wskaż swój cel badań. Po krótkim przeglądzie definicji należy wskazać swój cel badań, pamiętając o tym, że celem badań jest zawsze jakaś czynność. To, co autor zamierza osiągnąć poprzez przeprowadzenie badań. Celem będzie więc analiza, ocena, porównanie, ustalenie i tak dalej. Jako przykłady celu badań można wymienić analiza i ocena aktywności osób bezrobotnych do trzydziestego piątego roku życia, Ocena wpływu środowiska rodzinnego na rozwój społeczny dzieci, analiza przebiegu procesu obsługi klienta w firmie X, porównanie poziomu bezrobocia w dwóch wybranych województwach w Polsce, ocena wiedzy studentów pielęgniarstwa na temat pierwszej pomocy. Oczywiście cel jest ściśle powiązany z przedmiotem badań i to od tego, jaki jest przedmiot badań, zależeć będzie to, jak brzmi cel. Przykładowo, jeśli przedmiotem Twoich badań jest przebieg procesu obsługi klienta w firmie X, to celem może być analiza przebiegu procesu obsługi klienta w firmie X. Jeśli zaś przedmiotem jest poziom bezrobocia w dwóch województwach w Polsce, to za cel można obrać porównanie poziomu bezrobocia w dwóch wybranych województwach w Polsce. Zobaczmy więc, jak wygląda cel badań i jego umieszczenie w rozdziale metodologicznym na przykładzie. W pierwszej kolejności zostało zaprezentowanych kilka definicji celu, a następnie po wskazaniu definicji został określony własny cel badań. Jak widzimy na przykładzie, jest to analiza poziomu świadomości użytkowników internetu na temat zagrożeń w internecie oraz ocena skali zagrożenia przestępczością internetową wśród użytkowników internetu. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe i po tym nagraniu będziesz potrafił umieścić w swojej metodologii definicję celu badań i następnie skonstruować swój własny cel badań, odpowiadający Twojej tematyce pracy. Pochwal się koniecznie w komentarzu, jaki jest cel Twoich badań. Może jest coś jeszcze, co chciałbyś wiedzieć na temat celu badań lub ogólnie metodologii. Śmiało, napisz w komentarzu, chętnie przeczytamy, odpowiemy, a być może nawet poświęcimy Twojemu problemowi całe nagranie. Sprawdź opis filmu, są tam przydatne linki i materiały do pobrania. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu, który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na pięć, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.